Witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj film, który na pewno poznaliście po tytule, czyli Śmieszne historie z liceum, część druga. Prosiliście mnie o część drugą, więc ja zebrałam kolejne jakieś tam wspomnienia i stwierdziłam, ok, nagram drugą część. Zresztą w moich planach było nagranie drugiej części, tylko nie mogłam kolejnych pięciu historii tak, wiecie, na poczekaniu sobie zaraz przypomnieć, więc musiało trochę czasu minąć, ale dzisiaj jestem i dzisiaj e, znowu opowiem Wam pięć śmiesznych historii, tak jak w poprzedniej części, e, której jeżeli nie widzieliście, to link wyświetli się na górze w proponowanych. E, imiona osób, o których będę opowiadać, zostają zmienione, co by nikt się nie domyślił, że chodzi o osobę X albo o osobę Y, bo zdaję sobie z tego sprawę, że może ktoś z moich byłych znajomych z liceum ogląda mnie na YouTubie. Także już nie przedłużam i zaczynamy. Słuchajcie, pierwsza historia. Zatytułowałam ją Zupa Pho. Od razu może powiem, dlaczego taki tytuł. I w ogóle zupa pho, słuchajcie, to jest taka wietnamska zupa podobna do ramenu, z makaronem ryżowym, z mięsem, bez mięsa, tam dodajecie różne rzeczy. Ale do sedna. Zupa pho, dlatego, że na jednej z lekcji W F-u przyszliśmy, słuchajcie, na ten W F, mieliśmy ten W F z samymi dziewczynami i mieliśmy dwóch panów od W F-u i byliśmy podzieleni na grupy, dlatego że dziewczyn było bardzo dużo, ale ten W F mieliśmy razem. I powstała taka historia, że panowie od W F-u zapytali się nas, co to jest, e, tylko że nie powiedzieli tego, słuchajcie, że to jest zupa pho, tylko zupa P H O i dlaczego ona kosztuje złotówkę, a chodziło o to, że w naszym mieście, gdzie było nasze liceum, za kościołem była taka azjatycka restauracja, która już w tym momencie niestety nie istnieje. I ona tam podawała takie, wiecie, różne dania. I na y, oknie było napisane zupa pho za złotówkę. I przypuszczam, że to raczej była, słuchajcie, zupa po prostu taka, wiecie, z papierka pho, gdzie wrzucacie ją na wrzątek, ona się rozpuszcza i, i wiecie, o co chodzi. No i panowie nie wiedzieli, co to jest ta zupa P H O, jak oni to powiedzieli, i rozkminiali, słuchajcie, to pół W F-u. Dlaczego ona kosztuje złotówkę i co to jest to P H O? Yy, I nie mieliśmy te wtedy w ogóle, słuchajcie, W F-u i wszyscy się z nich śmieli.
Ja też to wspominam ze śmiechem, bo oni po prostu, ja nie wiem, oni nie wiedzieli, że istnieje coś takiego jak azjatycka kuchnia, ale cały W F zastanawialiśmy się, co to jest zupa P H O, czyli F O. Ale panowie od W F-u kompletnie, kompletnie nie wiedzieli, o co w tym chodzi, a my śmialiśmy się z nich. No i to była taka dosyć śmieszna sytuacja, no bo dlaczego P H O, dlaczego ona kosztuje złotówkę i pół W F-u demagogii na tym, dlaczego tak jest. I nie doszli po czterdziestu pięciu minutach do żadnych wniosków. Historia druga to jest, słuchajcie, historia, która osobiście mnie dotyczyła. Jest to, słuchajcie, bardzo śmieszna historia i jak patrzę na tytuł na tej his-, tytuł ty-, na te, jak patrzę na tytuł tej historii, to od razu mi się chce śmiać i nie wiem, czy przez to przebrnę. Ale tytuł tej historii to, słuchajcie, Kanary. Jeżeli mieszkacie w mieście, albo nawet jeżeli nie mieszkacie w mieście, a dojeżdżacie do szkoły, do miasta, to wiecie, że kanar to jest kontroler, kontroler biletów, czyli osoba, która sprawdza, czy masz ważny bilet, czy nie i czy nie jedziesz na gapę. No i wchodzimy w temat. Ja dojeżdżałam, słuchajcie, do szkoły razem z moją przyjaciółką, z którą przyjaźnię się do dzisiaj, jednym autobusem. A wtedy przyjaźniłyśmy się z jeszcze jedną dziewczyną, która mieszkała w mieście, w którym była nasza szkoła. No i wiecie, te kanary zdarzały się u nas bardzo rzadko, ale czasami się zdarzały. I właśnie tego dnia, kiedy przyjechałyśmy do szkoły, rano sprawdzały nam bilety w autobusie. No i my idziemy z Eweliną, tu zmieniam imię, i e, Kasią, no i ja. No i ja mówię do Eweliny, że no znowu były te kanary, znowu sprawdzały bilety i w ogóle. E, no i Kasia pyta mnie i Eweliny, ale co to są ci kanarzy? I my, słuchajcie, obie parsknęłyśmy takim śmiechem, że przez pięć minut to w ogóle nie mogłyśmy nic powiedzieć, tylko się śmiałyśmy. Potem spojrzałyśmy na Kasię i nie wiedziałyśmy, co mamy jej odpowiedzieć, bo ona nie znała, słuchajcie, słowa kanar. I w pewnym momencie Ewelina mówi do Kasi: Kasiu, to taki pan, co sprawdza bilety. I dalej zaczęłyśmy się z niej śmiać. Ta historia kompletnie przeszła do historii. Ja jak zawsze słyszę słowo kanar, to mam w głowie tą historię, ten moment, kiedy Kasia nie wiedziała, co to są kanary, a my po prostu tak się z niej śmiałyśmy, że ja pamiętam to do tej pory, utkwiło mi to w pamięci i będę naprawdę miło to wspominać. Więc kanary, słuchajcie, to tacy panowie, co sprawdzają <laughs> bilety.
Kolejna, trzecia historia, słuchajcie. To jest historia z mojej klasy także. Yy, zagaję najpierw taki początek. Ja chodziłam do szkoły, w której było liceum, technikum i szkoła zawodowa. Teraz jest szkoła branżowa, za moich czasów była zawodówka. Te wszystkie szkoły były w jednym kampusie, no i my się mieszaliśmy. Po na przykład jedna klasa techniczna miała polski, potem my mieliśmy polski jako liceum, no wiecie, taki miszmasz. I ja już nie pamiętam, w jakim dzień tygodnia to było, ale w mojej klasie, którą ja miałam, jako wiecie, no każdy ma swoją klasę, tak, w której tam z wychowawcą się spotyka. W naszej klasie mieliśmy język polski zawsze po klasie elektrycznej, do której chodził mój kuzyn. <laughs> Starszy ode mnie, dwa lata bodajże, z tego co pamiętam. No i klasaelektryczna to klasa pełna facetów. trzydziestu facetów, słuchajcie, oni zawsze mieli z moją wychowawczynią język polski, a my po nich mieliśmy kolejny język polski. Ja, słuchajcie, tego smrodu, który tam był, to ja do śmierci nie zapomnę. Po nich trzeba było wietrzyć klasę, bo tam był taki smród. Ale do sedna. Nie wiem, co my mieliśmy przed tym polskim, ale pamiętam, że ja przyszłam z moją przyjaciółką Kasią i sobie usiadłyśmy w ławce i czekamy na lekcję. Oczywiście smród, okna pootwierane. Nasza wychowawczyni już wypuściła tą klasę elektryczną, ale jeszcze siedziała przy dzienniku, coś tam notowała, była jeszcze przerwa i generalnie nikt więcej jeszcze nie przyszedł. My sobie siedzimy, gadamy, a ona tam coś notuje w dzienniku. I, i wejście do klasy, słuchajcie, też było takie, że jeżeli otwierało się drzwi tak, to one się otwierały, tu jest moja prawa ręka, w prawą stronę i kompletnie zasłaniały całe biurko pani nauczycielki, tak że nie było jej widać. I tu jest, zaczyna cała historia, bo wchodzi jeden z naszych kolegów, Wojtek, otwiera, słuchajcie, on nie wiedział, że pani jest w klasie, otwiera, słuchajcie, te drzwi na oścież. Mam nadzieję, że YouTube nie zablokuje mi tego filmu. Otwiera drzwi na oścież i mówi tak: ja pierdolę, ale jebie! <laughs> I to słuchajcie, pani od polskiego podniosła głowę z nad dziennika, spojrzała na niego, a Wojtek się zorientował, że ona tu siedzi. Ja z Kasią zaczęłyśmy się śmiać. On się zrobił cały czerwony, nie wiedział, co ma powiedzieć, no bo wiecie, nie wiedział, że pani nauczycielka tu siedzi i wszedł i wiecie. A ona nic nie powiedziała, słuchajcie, tylko <laughs> zaczęła się śmiać, bo była bardzo wyluzowaną osobą i generalnie rzecz biorąc Nie miała chyba za bardzo z tym problemu, że on <laughs> przeklinał, ale yy, po jakichś tam dwóch minutach on powiedział: o Jezu, przepraszam, i usiadł w ławkę, ale to słuchajcie, było tak śmieszne, że jak ja wam to opowiadam, to nie mogę się powstrzymać e, od śmiechu. Historia czwarta. E, ma tytuł Pan Prezydent. E, zagaję temat na początek, czyli e, rzecz dzieje się w mojej klasie, generalnie rzecz biorąc. Dziewczyny rozmawiają o wszystkim i o niczym i wychodzi na to, że e, Justyna nie wie, kto jest prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej. W momencie, w którym ja byłam w liceum, prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej był Bronisław Komorowski. Kończył już swoją kadencję. Albo nie, był w połowie, jakoś tak. Wszyscy, słuchajcie, byli oburzeni i zdziwieni. Jak to ona nie wie, że kto nie jest prezydentem? Wszyscy zaczęli się śmiać w ogóle. Jak? My pytamy jej, a ona rzeczywiście nie wiedziała, kto jest naszym prezydentem. Uważana była za osobę dosyć głupiutką, ale nikt nie powiedziałby, słuchajcie, że ona nie wie, kto jest prezydentem. Wszyscy tak parsknęli śmiechem, a ona naprawdę nie potrafiła udzielić odpowiedzi. A ja niewiele myśląc siedzę i mówię, no słuchaj, Bronisław Komorowski, jak możesz takiej rzeczy nie wiedzieć, żyjąc w Polsce? To też było generalnie rzecz biorąc bardzo śmieszne w tamtym momencie. Wszyscy się z tego, <laughs> słuchajcie, śmieli. To było jakieś niepojęte w ogóle. Ja na początku nie mogłam w to uwierzyć. Ale ona nie wiedziała i przypuszczam, że w obecnym czasie też pewnie nie wie, kto jest prezydentem. No i to tak, słuchajcie, było, że się wszyscy z niej śmiali. Wszyscy to oczywiście zapamiętali i cały czas mieli to w głowach o tym, że ona tego nie wie. I to też była dosyć śmieszna historia, śmieszna sytuacja. Już ostatnia, piąta historia. To jest historia y, poza szkołą, ale dziejąca się w czasie przerwy. Koło mojego liceum był Lidl. Dosłownie kilkanaście kroków i, i był właśnie Lidl. Można było tam sobie iść coś kupić. No i podczas jednej z takich dłuższych przerw ja, moja przyjaciółka Ewelina i jej brat cioteczny Krzysztof wybraliśmy się do tego sklepu. Krzysztof bardzo lubił pączki, a Lidle oczywiście miały te pączki. No i my, słuchajcie, stanęliśmy przy tej y, ladzie z tym pieczywem. Y, Krzysztof pochylił się do tego pączka, ale on Nie lubił pączków z lukrem, tylko z pudrem. Cukrem pudrem, wiecie, o co chodzi. Pochylił się, patrzy, nie ma ani jednego pączka z cukrem pudrem, tylko są wszystkie z lukrem. I tutaj też jest, słuchajcie, przekleństwo, ale już ja go nie powiem, bo boję się naprawdę, że YouTube <laughs> zablokuje prawa, prawa do tego filmu. Więc powiem wam tak. Na cały sklep powiedział tak. Kur! A? Same! Z lukrem? <laughs> I słuchajcie, wszyscy się na nas zaczęli patrzeć. Bo nie dość, że byli zwykli klienci, czyli ludzie, to jeszcze przyszli za nami e, ludzie ze szkoły i po prostu, wiecie, on tak na cały sklep. I wszyscy się na nas zaczęli gapić, a my, niewiele myśląc, zaczęliśmy udawać, że my nie wiemy i go w ogóle nie znamy, <laughs> generalnie rzecz biorąc. Nikt nam niczego nie powiedział, że wiecie, że on przeklina czy coś, ale dostaliśmy takie złowrogie spojrzenie, tak nas każdy zmroził yy, i wiecie, no to poszło echem, no bo przeklął w sklepie, tak? Na całe szczęście nikt, tak jak mówię, nie zwrócił nam uwagi, ale to była dosyć śmieszna sytuacja po wyjściu z tego sklepu. Ewelina do niego mówi, wiesz co? Ty nie przeklinaj w sklepie, widziałeś, jak się ludzie na nas patrzyli? No i to się właśnie <laughs> tak skończyło. A koniec końców wziął tego pączka z lukrem, no bo nie było z cukrem pudrem. To były, słuchajcie, kolejne historie śmieszne z liceum. Śmieszne, nieśmieszne, może mniej śmieszne niż tamte poprzednie. Mam nadzieję, że nie stwierdzicie, że to był jakiś super chaotyczny filmik, ale ja mam czasami taką ekspresję w tych śmiesznych historiach i e, lubię je z taką energią dosyć opowiadać. Nie wiem, czy, słuchajcie, powstanie trzecia część. Jeżeli znalazłabym kolejne pięć historii śmiesznych w mojej głowie, to może jeszcze stworzę trzecią część, ale nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Muszę się dogłębnie zastanowić, co tam jeszcze było takiego śmiesznego, co mogłabym wam opowiedzieć. A było tych sytuacji pewnie naprawdę bardzo dużo, tylko ja już nie wszystkie pamiętam, bo to z biegiem czasu człowiek pewne rzeczy zapomina. I do takiego filmu musi się przygotować zdecydowanie z wyprzedzeniem, zanotować sobie, przypomnieć, jak ta historia wyglądała, co tam się działo. Także nie wiem, czy jeszcze stworzę trzecią część. Jeżeli zbiorę kolejne pięć historii, to może będzie trzecia część, ale nie wiem, niczego nie obiecuję. Także zobaczymy, jak to będzie. Kolejny raz chciałabym spytać, czy w waszej podstawówce, liceum, technikum, szkole branżowej w tym momencie zdarzały się jakieś śmieszne historie i czy byliście sami świadkami śmiesznych historii albo w nich uczestniczyliście, bo tak się też czasami zdarza. Jeżeli tak, to z chęcią wyraźcie swoją opinię na ten temat w komentarzach. Ja z chęcią przeczytam i sama pośmieję się z tego, co dzieje się w waszych szkołach.
Ja oczywiście, jak zawsze i niezmiennie zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, klikania kciuków w górę, jeśli ten albo jakikolwiek inny filmik Wam się podobał. Jeżeli mnie zasubskrybujecie, to nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, wtedy dostaniecie powiadomienie o każdym moim nowym filmie. Ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, pa pa!